Witajcie! Powoli zbliżają się święta Bożego Narodzenia, dlatego dziś pokażemy Wam kilka pomysłów na ozdoby, które nadadzą Waszemu otoczeniu świąteczny klimat. Zapraszamy!
Własnoręcznie wykonane ozdoby świąteczne są niepowtarzalne, dlatego warto się ich podejmować. Ja zrobię sympatyczne bałwanki z desek. Zobaczcie. Na początku deski, które w Castoramie docięłam na wymiar. 2 na 60 cm, 2 na 50 cm, jedną na 40 cm, jedną na 70 cm i dwie na 30 cm. Maluję na biało, a jedną z nich na czerwono. Kiedy wyschną, sklejam podstawę i zabezpieczam ją ściskami stolarskimi. W międzyczasie przygotowuję filcowe czapeczki i nakładam je na deski. Następnie trwałym mazakiem rysuję buźki. W kolejnym kroku przyklejam klejem do drewna bałwanki do podstawy, a kiedy wyschną, zawiązuję szaliczki, które wycięłam ze skrawków materiału. Na koniec oprószam podstawę i czapeczki sztucznym śniegiem. Do wykonania takiej ozdoby warto zaangażować dzieci. Będzie to fajne zajęcie dla całej rodziny, a do tego nawet jak w święta zabraknie śniegu, to maluchy będą mogły cieszyć się takimi uśmiechniętymi bałwankami.
Czasem naprawdę niewiele trzeba, aby stworzyć ciekawą ozdobę, która będzie przypominała nam o tym, że świąteczny czas jest już naprawdę blisko. Oglądajcie. Na początku cały betonowy blok maluję na srebrny kolor. Następnie przyklejam taśmę malarską i na każdym boku maluję czerwone pasy. Na końcu przyklejam kokardę, tak aby całość wyglądała jak prezent. Jak widzicie, nawet zwykły pustak wentylacyjny może zamienić się w elegancki prezent, który pięknie udekoruje wejście do naszego domu. A dodatkowo nie musimy się martwić nawet o najsilniejsze podmuchy wiatru.
Święta to magiczny czas, jeden z najpiękniejszych dni w roku. Ubieranie choinki czy dekorowanie domu to tradycja tego święta. Dlatego dzisiaj pokażę Wam ciekawą inspirację, którą możecie wykonać w swoim domu. Zaczynam od nadmuchania kolorowych piłek. Następną rzeczą, którą musicie zrobić, jest pomalowanie donic. Ja wybrałam srebrny kolor. W kolejnym kroku lasotaśmą przyklejam sznurek do piłek. Można też do tego użyć kleju montażowego. Pozostało tylko przyciągnąć sznurek przez donicę i gotowe. Moje gigantyczne bombki są już gotowe i sprawiają, że coraz bardziej czuję nadchodzące święta. Ja jestem zadowolona z mojego efektu, ale to Wy napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobał mój pomysł.
Kiedy nadchodzi świąteczny okres, jako pierwszą ozdobę zawsze wyjmuję wieniec na drzwi. Ale te dostępne w sklepach zazwyczaj są bardzo drogie, dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak samodzielnie wykonać taki wieniec. Najpierw na podkładzie panelowym odrysowuję dwa okręgi, po czym je wycinam. Następnie powstały stelaż owijam dokładnie łańcuchem choinkowym, który mocuję za pomocą gorącego kleju. Teraz ozdabiam wieniec wybranymi ozdobami choinkowymi według uznania. Na końcu przymocowuję sznurek do zawieszenia wieńca oraz ozdobną kokardę, aby go ukryć. Mój wieniec nie odbiega niczym od tych gotowych ze sklepów. A poza tym mam ogromną satysfakcję, bo wykonałam go sama.
Dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób nadać świąteczny wystrój doniczkom na Waszym tarasie. Na początku na styrodurze rysuję dowolne wzory. W moim przypadku są to gwiazdki. Następnie wycinam je za pomocą nożyka do tapet. Teraz maluję je na wybrany kolor, a w międzyczasie przyklejam wstążkę do doniczki. Pozostało już tylko na złączeniu wstążki przykleić gwiazdkę i gotowe. Jak widzicie, zajęło mi to dosłownie chwilę, a efekt oceńcie sami.
Jak widzicie, nie potrzeba wiele, aby stworzyć świąteczny klimat. Polecamy zabrać się za to już teraz, tak aby później w spokoju skupić się na świątecznych przygotowaniach. Chcecie zobaczyć nasze kolejne filmy z ciekawymi poradami? Zostawcie suba, a na pewno nie przegapicie kolejnego odcinka. Sprawdźcie również nasze afterki i zobaczcie najnowszą gazetkę Castoramy. Do zobaczenia!